Wiewiórek, odcinek 14. Cudowna zabawa. Kolejny dzień zapowiadał się niesamowicie. Wiewiórek był naprawdę zadowolony ze swoich ostatnich przygód, ale nigdy nie spodziewał się, że znajdzie w lesie coś tak wyjątkowego. Miniaturowa lokomotywa była dla leśnych zwierzątek najprawdziwszym skarbem. Na noc schowali ją do domku Igiełki, ale ustalili, że muszą znaleźć dla niej inną kryjówkę. Na szczęście w okolicznych drzewach było dużo różnych dziupli, a wystające korzenie wręcz zachęcały do tworzenia w nich kryjówek. Tego dnia Igiełkę odwiedził jej drugi braciszek, Kujaczek. On także nigdy nie widział czegoś podobnego. Miniaturowy pociąg w środku lasu? To było coś naprawdę niesamowitego. Wszystkie zwierzątka z uwagą oglądały każdy element metalowej zabawki. Próbowały wprawić ją w ruch, wyobrażały sobie metalowe małe tory do niej i różne ładunki. Marzyły o tym, że same wsiądą do któregoś z wagoników i odbędą cudowną podróż. Te wspólne marzenia i radość z niesamowitej zabawy sprawiały, że czuły wielkie szczęście. Kujaczek powiedział nawet: Igiełko, gdybym wiedział, że u ciebie są takie atrakcje, to na pewno odwiedzałbym cię częściej.
Czas upływał im naprawdę przyjemnie. Do wagoników ładowane były żołędzie, kasztany i małe kamyczki. Nikt nie odczuwał, że minęły już całe godziny. Po wiewiórka w końcu przyszła mama. Nie mogła już doczekać się go na obiedzie. Gdy ujrzała ten niezwykły przedmiot, zastrzygła uszami i zrobiła poważną minę. Zapytała spokojnym głosem: Wiewiórku, skąd macie tę zabawkę? Wiewiórek odpowiedział, że znalazł ją wśród liści obok torów. To dziwne, powiedziała mama. Przecież tu nie spacerują za często dzieci, a pociąg wygląda jak nowy. Gdyby leżał długo w leśnej ściółce, na pewno zacząłby mieć już na sobie ślady rdzy. Te maleńkie zadrapania na lakierze nie wytrzymałyby wilgotności. Wiecie przecież dobrze, że metal w kontakcie z wilgocią pokrywa się takimi brunatnymi plamami. Tu żadnej nie widać.
Co podejrzewasz, mamusiu?
Podejrzewam, że ktoś musiał zostawić ją tu całkiem niedawno. Tylko dlaczego? Po co? Tego zwierzątka nie wiedziały i jeszcze na kilka dni miało to pozostać dla nich tajemnicą. Z pomocą mamusi schowali pociąg do nowej kryjówki pod korzeniem i wszyscy udali się na pyszny obiad. Każdy z nich miał ochotę na przepyszne kasztany. Dobra zabawa jest zdrowa dla wszystkich, ale nie może trwać w nieskończoność.
Trzeba przecież jeszcze zdrowo jeść, odpoczywać i oczywiście spać. Dużo spać, bo tylko wtedy organizm może się regenerować. Tylko wtedy całe armie malutkich obrońców przygotowują się do obrony przed różnymi infekcjami. O dobrym śnie wiewiórek wiedział już chyba wszystko od sowy Huczki, która okazała się być prawdziwą ekspertką w tej dziedzinie. To właśnie jej udało się przecież zachęcić naszego miłośnika kolei do wcześniejszego chodzenia spać. A teraz? Teraz to miał jeszcze jeden szczególny powód, by być zdrowym. Wy już pewnie wiecie jaki. No pewnie. Teraz na zdrowiu zależało mu szczególnie, bo miał przecież zaplanowaną cudowną zabawę niezwykłym, miniaturowym pociągiem.